Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Czas, pieniądze i wymówki. Brakowało mi czasu, czasu, aby zapisać kilka mych myśli, zapisać kilka zdań, krótką notkę dodać do wiki, skupić się bardziej nad tytułem commita i historyjka użytkownika mogła być do niego trochę dłuższa. Kolejne wymaganie klienta zrobione, dostarczone. Dzisiaj wygenerowałem wykres z danych. Dla sprawdzenia zrobiłem to też dla piątki. Wykres powinien być prostą w wartościach równych zero. Tak jednak nie było. Dlaczego? Co w ogóle oznacza pięć? Zamiast czytać krótki opis, czytałem S Q L-a. Notka mogłaby powiedzieć to szybciej. Zaoszczędzony wtedy czas nie zwrócił się. Zaoszczędzony wtedy czas przyniósł dzisiaj straty. Lekcja z dzisiaj. Kod prawdę ci powie, ale nie najszybciej. Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!